Witam Was w kolejnych piwnych bąblach. Dzisiaj zajmiemy się piwkiem Harnaś. Oczywiście, jak to zawsze, w piwnych bąblach otwierać perły, który w końcu naprawiłem, bo działa przytrzymywanie kapsla. I tak, zobaczymy, jak to się prezentuje w kuflu. Nie wiem, jak oświetlenie dzisiaj, bo to już późne popołudnie i może już się ściemniać, aczkolwiek jeszcze chyba trochę powinno tutaj być jasno jakąś chwilę. E, piwo Harnaś. E, chcieliście o to, prosiliście o to piwo. E, ja też chciałem je zrobić, dlatego że e, ja je bardzo dobrze wspominam. Ono jak się pokazywało, i pamiętam, że zaraz po pokazaniu się, czy jakiś krótki czas po tym, e, miało fajną promocję. E, mianowicie pod kapslem można było znaleźć e, kolejny browar. E, I jeżeli jak ta promocja się zaczynała, to rzeczywiście to piwo można było wygrać. Mi się udało wygrać to piwo chyba cztery czy pięć razy, nawet w jeden dzień dwa razy pod rząd. I e, kiedy ono wychodziło, ono było naprawdę dobre jakościowo e, i e, kosztowało chyba dwa pięćdziesiąt. Tak mi się wydaje. E, później był taki okres, że się na chwilę popsuło. Coś w nim było nie tak. E, I ja tego piwo dawno w zasadzie nie piłem. E, znaczy, jakiś czas temu zdarzyło mi się, ale, ale ogólnie e, nie pijam tego piwa, więc dobrze nie pamiętam, jak smakuje. Standardowy zapach, tu nic, nic nie zaskakuje. E, uprzedzam, że może będzie tak, że będę musiał przerwać, ale mam nadzieję, e, że się tak nie stanie. Bo taka godzina, że tu się dużo dzieje. E, smakowo nic szczególnego, ale mm, trochę, trochę coś nie pasuje w goryczy tutaj. Ale nie jest bardzo źle. Jest spoko. Jak za tą cenę, bo ono jest tanie, to, to jest nieźle. E, odnośnie tak, zanim przejdziemy do samego piwnej bomby, czyli do waszych pytań, e, ja jeszcze mam pytanie do was. Mm, I to też dlatego na początku, bo ważne, żeby jak najwięcej osób się wypowiedziało. E, pytaliście, dlaczego nie zarabiam na YouTubie i właśnie e, chciałbym zacząć, ale mm, ponieważ ja niekoniecznie lubię reklamy na YouTubie.
Szczególnie te przed filmikami, a to pewnie będzie wiązało się z tymi reklamami. Tam dokładnie jeszcze nie wiem, ale, ale tak pewnie będzie. Więc mam pytanie, co wy sądzicie o tym zarabianiu? Czy będzie wam to mocno przeszkadzać, czy nie? Jeżeli będę, mam nadzieję, że zrobię ankietę na Facebooku, jeżeli się uda, bo ostatnio mi coś szwankowało, to jeżeli będzie więcej niż siedemdziesiąt procent głosów na tak, że nic nie widzicie przeszkód i że reklamy jak najbardziej można wsadzić, to wsadzę je. Jeżeli nie, to, to nie będzie, bo, bo nie zamierzam nikomu uprzykrzać, także e, po prostu większość musi być na tak. Duża większość, czyli siedemdziesiąt procent musi być na tak. Eee, I co? Dobra. Jeszcze samolot. Eee, czy miałeś już sytuację, że któryś widz rozpoznał cię na mieście lub w pracy? Mm, e, miałem sytuację, że ktoś mnie rozpoznał, e, a dokładnie w Padbarze. Po tym jak robiłem materiał z Padbaru, to spotkałem jednego widza, czy dwóch was było, nie pamiętam. Na pewno jeden z was oglądał i powiedział, że właśnie dowiedział się o tym barze ode mnie i tam spotkaliśmy się. Ja byłem z żoną na chwilę zobaczyć się, a, a wy tam przyszliście we dwóch, oni tam przyszli we dwóch i poznali mnie i takie zaskoczenie trochę było. I to, to była jedyna sytuacja. Zdajesz sobie sprawę, że połowa oglądających cię, to, cię ludzi to gimbaza? No tak, zdaję sobie sprawę. Natomiast w żaden sposób mi to nie przeszkadza, bo zdecydowana większość z was są to ludzie ogarnięci, którzy zachowują się w komentarzach tak jak wypada, że tak powiem. Nie, nie robicie jakiejś strasznej poruty, jest spoko, a dodatkowo, nie wiem, czy już to mówiłem, ale bardzo nie lubię określenia gimbaza i nie używam go, używam go tylko w, ponieważ przytoczyłem komentarz, ale tak to nie używam nigdy, bo wydaje mi się jakoś tak ono strasznie negatywne i, i używają tego ludzie, którzy też chodzą do gimnazjum, także trochę to jest sprzeczne, nie podoba mi się i, i byłbym za tym, żeby to słowo w ogóle przestało, odeszło gdzieś w niepamięć. Wolisz gry w edycji cyfrowej czy pudełkowej? Wolę w pudełkowej. Jeżeli miałbym wybierać, to w pudełkowej. Natomiast nie widzę nic przeciwko wersji cyfrowej, kiedy ona ma zalety. Jak na przykład raz, raz jedyny kupiłem grę, ponieważ chciałem w nią zagrać i akurat była na Steamie w przecenie. Tak się złożyło po prostu. To od razu ją kupiłem i to jest fajne, że, że mogę mieć grę od, od, od zaraz. Co prawda musiałem tam poczekać chyba trzy godziny, żeby mi się ściągnęła. Chodzi o, chodzi o Spec Ops The Line, ale, ale ym, To jest bardzo fajne rozwiązanie. Natomiast to, że, to, że tam często, gęsto, e, jeżeli nie mówimy o promocjach, to, to te edycje cyfrowe są takie sam, tak samo drogie, bądź nawet droższe od pudełkowych, to jest trochę dziwne. Nazwijmy to tak lekko. Ale nie będę tutaj się zagłębiał. Także kupuję głównie pudełkowe, ale cyfrowe na promocjach jak najbardziej. Jak pudełkowe to kupujesz przez internet, z jakiej strony najczęściej? E, najczęściej kupuję na... Znaczy trudno mi powiedzieć, że najczęściej, że zawsze na jednym serwisie, bo tak nie jest. Zawsze wybieram tam, gdzie jest najtaniej. E, natomiast kupuję na move kropka p l, Ultima i e, na e, w Empiku. No i oczywiście na Allegro. E, też szukam po sklepach jakichś tam. Mm, żaden serwis nie przeważa, bo zawsze szukam najtańszej ceny e, i żaden z tych serwisów nie powiem, żebym nie polecał. Pe- może zdarzyło im się jakaś mała wpadka, ale o niej zapomniałem i nie mam żadnych zastrzeżeń do żadnego z tych serwisów. Mm. Mam Steama? Czy, czy masz Steama? Można ciebie zaprosić do znajomych? No mam, można zaprosić, ale nika nie podam. Mój nick był już podany, już moje grono znajomych się strasznie rozszerzyło, także jeżeli ktoś mi dodaje, ja z reguły akceptuję. Jeszcze chyba nikogo nie odrzuciłem, e, także można dodawać, ale nie podam. Jeżeli chcecie poszukać, na kanale pod chyba kilkoma filmikami był podany mój nick e, i jak go znaleźć, chyba nawet był raz czy dwa link cały do tego konta, więc jak ktoś chce, niech szuka, zapraszam. E, witam, oglądam twoje recenzje i poprzednie były naprawdę super, ale teraz widzę, że już filmiki są robione na siłę. Eee, to już nie to samo, nudy, niestety. Mm, no i to jest komentarz, który strasznie mnie zabolał. Strasznie mnie zabolał i to był jeden... No, zdarzają się tam jakieś wyrzuty na mnie, ale z reguły albo są bezpodstawne, albo napisane w taki sposób, że nawet ich nie biorę pod uwagę, bo moim zdaniem ktoś, kto nie umie napisać komentarza, to, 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 jest, to się dla mnie nie liczy po prostu. Eee, natomiast ten był w miarę, w miarę napisany i dotyczył takiej w miarę rozsądnej kwestii. Eee, ale bolący był, bo, bo moim zdaniem ja nic nie zmieniłem w podejściu do filmików. Nadal praktycznie tak samo się przykładam e, i nawet powróciłem do tego, że, że czasami notuję sobie niektóre rzeczy z gier, bo, z, bo zauważyłem, że jeszcze coś, czegoś sobie nie wynotuję, to mogę o tym zapom- zapomnieć. A tak to zawsze sobie wynotuję i przygotowując się pamiętam o tym. Mm. Natomiast to, że robione na siłę, może dlatego, że, że materiału było sporo. W tym okresie świątecznym, noworocznym materiału było sporo, może za dużo. Może za dużo, może się wam przejadły, dlatego na pewno nie będę robił dużo materiałów teraz.
No nie to, że złośliwie. Akurat taki okres, że, że teraz, teraz może na dniach pokażą, bo pokażą się, może w ciągu tygodnia pokażą się trzy materiały, e, ale, ale tak to znowu przyjdzie okres e, mniejszego ruchu, bo trzeba, bo aktualnie gram w gry krótsze. Natomiast na półce mam takie tytuły, które zajmują sporo czasu e, i e, jeżeli coś nie wezmę, no to będzie rzeczywiście przestój na kanale. Ale jeszcze chwila. E, jakie książki, jaki gatunek lubisz czytać najbardziej? E, no, najwięcej do tej pory czytałem e, fantastyki. Mm, jakoś najłatwiej mi weszła. Natomiast nie czytam dużo i, i, i żeby fantastyka była moim ulubionym gatunkiem, to nie. Na pewno bardzo lubię Pratchetta. To jest moim zdaniem genialny autor. Jeżeli ktoś, ktoś nie miał przyjemności, to niech przeczyta sobie Pratchetta. <clears throat> Ma bas, masę duż, bardzo fajnych książek. One nie są ze sobą powiązane, każda książka to inna historia. Tam niektóre się wiążą ze sobą, ale myślę, że niczego nie stracicie, biorąc którąkolwiek. E, Także to, ale czytam też horrory, czytam sensacje. E, Aktualnie mam rozpoczętego Borna i znaczy skończyłem jeden tom, ale, ale nie wiem, czy dalej pójdę. Mam całą trylogię, e, Wiedźmina przeczytałem, e, zacząłem też Mroczną Wieżę Stephena Kinga, no jest tego trochę, mm, ale nie mam jakiegoś bardzo ulubionego. Na pewno najwięcej czytałem z fantastyki, jeżeli tak miał coś konkretniejszego powiedzieć. Mm. Czy zwracasz uwagę, dużą uwagę na osiągnięcia trofea w grach? Starasz się zdobyć ich jak najwięcej, czy traktujesz to na zasadzie wpadają i tyle? Nie, nie zwracam uwagi na trofea. Wpadają spoko, nie mam jakiegoś wielkiego parcia, choć zdarzyło mi się, nie wiem dlaczego, ale po prostu tak miałem, jak grałem w Gears of War dwójkę i trójkę, czasami sobie zaglądam do trofeów, ale nie, nie dbam jakoś o to, żeby, żeby strasznie je zrobić. Natomiast jeżeli robię, jeżeli już w którejś grze wejdę w te trofea i sobie zobaczę, co tam, co tam jest do zrobienia, to z reguły robię te, te, te które nie wymagają dużego wysiłku i są, dają też frajdę samego robienia. Czyli na przykład w Gears of War e, zrobiłem te, które pozwalały mi zobaczyć wszystkie rodzaje egzekucji. To było też poznawanie samego świata gry i to, co tam twórcy zrobili, bo te egzekucje były spoko. Także niektóre rzeczy robiłem, tam jakieś tickery chyba też e, trzeba było kopnąć dwadzieścia razy. To też zrobiłem. Takie po prostu proste robię. Jeżeli coś jest bardziej wymagającego, nie robię tego. Natomiast yy, ja, ja nie twierdzę, że trofea czy osiągnięcia są złe. A wręcz powiedziałbym, że dla osób, które, które nie mają tak jak ja, że mogą sobie kupić grę e, co trochę, to, to osiągnięcia mogą być fajnym przedłużeniem zabawy e, i e, może być satysf- rzeczywiście satysfakcja z ich robienia. Natomiast e, mm, e, też To, że, to, że nie twierdzę, że źle, to trochę się kłóci z tym, że mm, dla mnie osoby, które w każdej grze robią maksa, e, to jest trochę dziwne. I strasznie mi to zależy na tych punktach. To trochę dziwne, ale że w jakiejś ulubionej grze chcemy ją wymaksować, spoko. Mm. Zaraz, bo mi się tutaj coś wygasiło. Mm, pytanie, jak wspominasz swoją edukację? E, no raczej dobrze, raczej dobrze. Mm. Na pewno e, matematyka, rachunkowość, e, fizyka, e, geografia. Miałem bardzo fajnych nauczycieli. E, od matmy pani, bo moja wychowawczyni nawet mm, fajnie przekazywała wiedzę i potrafiła zainteresować. E, z matmą zawsze nigdy nie miałem kłopotu. Mm, rachunkowość, e, może dlatego, że, że e, bardzo łatwo mi wchodziła. Mm, fizyka, geografia. Geografię miałem bardzo fajną nauczycielkę, że ciągała nas, znaczy robiła dużo wycieczek i w fajnych cenach, dzięki czemu naprawdę dużo, dużo zobaczyłem, jak byłem mały. Znaczy to jest z Polski oczywiście, to trochę pojeździłem, także to fajnie. Źle wspominam niemiecki. Nie, nie lubię tego języka, nie potrafiłem się go nauczyć i, i, i mimo, że nawet w liceum miałem, ile miałem? Miałem cztery lekcje niemieckiego w tygodniu. Miałem dwie lekcje pod rząd niemieckiego normalnego i dwie lekcje niemieckiego zawodowego, bo ja chodziłem do technikum ekonomicznego i miałem język niemiecki zawodowy. To był hardcore i, i uczyłem się tego cztery lata czy pięć i jeszcze w, w, na studiach rok miałem i nie umiem niemieckiego, nie potrafię, nie przyswajam tego języka. Mm. A stu- liceum bardzo dobrze wspominam. E, studia, studia miały plusy i minusy. Mm, zależy jak na to patrzeć, ale ogólnie pozytywnie. E, edukacja spoko. Dobrze trafiałem już na szkoły, czy tam, nie wiem, jakoś nie, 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 nie było źle. E, e, polecacie mi browar e, Fortuna. Mm, I tutaj polecacie mi na przykład też, no, chyba niżej jest też, ale tego już w takim razie nie przeczytam, e, browar Okocim mocne, znaczy piwko, piwko Okocim mocne. Powiem tak, wszystkie piwa będą. Wszystkie piwa, jakie są na rynku, będą, tylko musi być czas na to. Żadnych nie skreślam. Jeżeli do czegoś... Nie, nie, wszystko będzie. Nawet V I P był, jak wiecie, był Reds, był, różne nasze piwa były i wszystkie praktycznie będą. Mam nawet listę, co piłem, co nie, także na, raczej nic nie zostanie pominięte. Tylko po prostu musi przyjść na to czas.
Od kiedy gram, gram w gry? E, zapraszam do e, Piwnych Bąbli, odcinek trzeci. E, tam e, był, jeżeli dobrze pamiętam, trzy części chyba tego nawet było, później była jeszcze dogrywka, także tam jest sporo o tym powiedziane. Ale w skrócie, e, jeżeli dobrze pamiętam, to była podstawówka, druga, trzecia klasa i zaczynałem od Pegasusa. E, jaka jest ulubiona gra, a jaka najgorsza? W co teraz gram? Znaczy tak, nie, przepraszam, to było tak, jaka ulubiona gra, a jaka jest najgorsza? Tutaj tu, trudno mi dokładnie powiedzieć, ale jeżeli miałbym powiedzieć, w co teraz gram, e, takiego ulubionego, to, to nie mam teraz takiego. Jeżeli miałbym powiedzieć, e, w co, w co, co na przykład najwięcej mi czasu zżarło, w gra, e, jeżeli chodzi o granie, to e, najwięcej czasu spędziłem w, w Battlefieldzie dwójce, bo było tego prawie, jeżeli dobrze pamiętam, tysiąc godzin. E, Także dużo czasu. Byłem nawet w klanie, byłem na zawodach, e, byłem dowódcą drużyny. Co prawda nie świeciliśmy żadnych wielkich triumfów, ale, ale fajny epizod. E, Jeżeli miałbym mówić o grze single player, na przykład w którą najwięcej razy grałem, to był Max Payne i zaraz po nim, jeżeli też ilość przejść liczy, to, to Contra. Contra na Pegasusa to przechodziłem, później już przechodziłem na trzy życia normalnie Contra, także, także fajnie. Do tego, jeżeli miałbym powiedzieć na przykład moja ulubiona gra i tą, którą mam polecić aktualnie i która się tak mocno nie zestarzała moim zdaniem, to jest BioShock. I to jest też jedna z gier, która jest jako moje ulubione i dlatego bardzo się cieszę, że teraz wychodzi nowa część i, i bardzo na nią czekam. E, jaką wolisz konsolę, P S trzy e, czy Xbox trzysta sześćdziesiąt? O tym zrobię materiał. O tym zrobię materiał, natomiast zanim go zrobię, muszę przeprowadzić jeden teścik. Bo, bo, bo to jest dość ważna rzecz, natomiast już mniej więcej mam pojęcie w tej materii, ale chciałbym jeszcze po prostu sobie przypomnieć pewną rzecz, ale niedługo pewnie będzie materiał na ten temat. Jaka była pierwsza konsola, w którą grałeś? Jaka była pierwsza gra, w którą grałeś? No to był Pegasus i, i pierwsza gra pewnie Contra, bo była pierwsza na liście w składance, z którą miałem. Zawsze będziesz grał w gry? Oczywiście, zawsze. Nie zamierzam przestawać i mam nadzieję, że nie przestanę i że to mi się nie znudzi i nie przewiduję tego. I nie to, że, że tak mówię, po prostu zawsze, zawsze grałem, zawsze będę grał. Nawet jak nawet miałem okresy, że nie grałem na przykład rok, to, to i tak wracałem do tego po jakimś czasie. Hmm. Czy mam dzieci? Nie mam dzieci.
Czy jest szansa, aby na Twoim kanale pojawiło się coś mocniejszego niż piwo? Oczywiście, że jest. Natomiast ja niczego nie wykluczam. Natomiast na pewno nie spodziewajcie się, że mój kanał stanie się kanałem, gdzie będę recenzował wina czy wódki. Natomiast nie widzę nic przeciwko, żeby pojawił się jakiś specjalny materiał, jakieś epizody z innymi alkoholami. Natomiast głównym sednem oczywiście zawsze będą piwka. I tak sobie myślę, że nawet jakby się, gdyby, gdyby wyszła taka chwila przerwy, nawet gdyby doszło do tego, że skończą się browary jakimś cudem, mam nadzieję, że to się nie stanie, bo, bo słyszałem, że tutaj we Wrocławiu jest dużo miejsc, gdzie można dostać z piwa z różnych stron świata. Natomiast nawet gdyby się skończyły, to, to będę robił pewnie jakieś porównania, może po prostu będę robił, e, będę robił recenzję przy piwie, ale nie będzie za każdym razem nowego piwa. Natomiast dopóki są, to każda recenzja, to każde, to jest za każdym razem nowe piwo dla mnie. E, I jest takie zaskoczenie. Hmm. Jakbyś musiał wybrać sobie pięć gier na bezludną wyspę, to byłoby to. Jeżeli nie miałbym żadnych, tak w sobie, czyli to jest takie pytanie o to, co najbardziej lubię i co najbardziej doceniam i co bym chciał, gdybym mógł grać tylko w pięć gier, grać jak najdłużej i tylko w nie grać, które bym wybrał. Gdybym nie miał żadnych dodatkowych ograniczeń, to wybrałbym Kontrę z Pegasusa, Battlefielda trójkę, Borderlands dwa, Red Dead Redemption oraz Team Fortress dwa. Z tym, że zauważcie, że tutaj są dwie gry, głównie Battlefield trzy i Team Fortress dwa, no Borderlands dwa też, ale, ale chodzi o te dwie, Battlefield trzy i Team Fortress dwa, że one są online. Ale gdyby nie było online, to bym wziął Kontrę, Borderlands i Red Dead Redemption, do tego do, dołączyłbym Max Payne'a jedynkę i dołączyłbym Skyrima, w którego nie grałem, ale z tego, co się słyszy, po prostu tam można grać długo, jest fajny, otwarty świat i myślę po prostu za, to, za, za długość rozgrywki to bym, to, tą grę bym wziął, nawet w ciemno, jeżeli yy, bałbym się, że mi nie przypasuje, to i tak bym ją wziął. Hmm. Uprawiasz jakiś sport w wolnej chwili? Nie, nie uprawiam, choć myślę trochę nad powrotem do Zośki. Tam dalej też zapisałem sobie, był komentarz, czy, czy kiedyś uprawiałem sport. Tak, dużo, naprawdę dużo grałem w piłkę. Miałem pewien epizod zajawki i poszedłem do takiego miejskiego klubu. Natomiast byłem mało systematyczny i, i zrezygnowałem. Nie chodziłem na treningi, także, także nie grałem profesjonalnie, że tak powiem, ale dużo grałem. Zdarzało się, że jeszcze w młodych latach to przychodziłem do domu, zrzucałem plecak, wszedłem na boisko, wracałem tylko na obiad, po obiedzie znowu i tak prawie cały dzień na, na, na boisku. E, Kurczę, baterii mam mało. Trzeba by kończyć. E, tak, mam dużo pytań. E, te, które nie, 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 nie zostaną przeczytane, wymienione i opowiedziane, to będzie na e, następne. Mm, może uciąć filmik. Spróbuję do maksa jeszcze z sześć minut pociągnąć. Mm. E, czy po zakupie PlayStation cztery lub nowego Xboxa będziesz się pozbywać P S trzy lub Xboxa trzysta sześćdziesiąt, czy zostawisz? Zostawię na pewno. Na pewno zostawię. Nie zrobię tego, co, co zrobiłem z Game Boyem Advance'em czy, czy PlayStation dwa. Na pewno ten sprzęt będzie u mnie, bo warto, czasami ma, ma się chęć wrócić do czegoś, a ja zawsze będę to miał przy sobie, będę mógł do tego wrócić. Hmm, wolisz grać na kompie czy na konsoli? Teraz już wiem, że wolę grać na konsoli. Hmm, jest wygodniej po prostu na dużym telewizorze. To już nie to samo. Hmm. Kiedy ogłosi Pan kolejny konkurs? Na trzy tysiące widzów. Na trzy tysiące widzów będzie następny konkurs i, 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 i mm, nie będą chyba jakieś strasznie rewelacyjne nagrody, ale coś tam, coś tam będzie. E, Ale ostatnio mój kanał tak troszkę przyspał, dlatego że nie mam nowości. Mniej nowości jest, z względów trochę finansowych, mm, więc się tak bardzo nie rozrasta, ale jak dojdzie do trzystu, do trzech tysięcy, co, co ja mówię, do trzech tysięcy, to to będzie jakiś konkursik i może odcinek specjalny. Co tak późno w nocy dajesz te filmiki? E, bo pracuję. Pracuję nadal, więc nie zarabiam jeszcze na takich rzeczach jak opowiadanie o grach. E, także także e, nagrywam materiał po przyjściu z pracy. Aha, i tutaj było pytanie e, jeszcze gdzieś było. E, aha, nie. Ile czasu zajmuje Ci średnie nagranie, obróbka i dodanie filmiku na YouTubie? I to też się z tym wiąże. Po pierwsze, przygotowanie do materiału. E, znaczy nie uczę się wszystkiego, co powiem Wam, tylko po prostu odpalam sobie gameplay, patrzę na tą grę, przypominam sobie e, i myślę sobie, koduję jakieś tam informacje, które chciałbym Wam e, powiedzieć, żeby, niczego, żeby nie ominąć jakichś bardzo ważnych kwestii, bądź ciekawostek po prostu. E, więc przygotowanie około trzydziestu minut. Nagranie, zaokrąglając, bo jeszcze tam rozstawienie tego wszystkiego, żeby tak w miarę to wyglądało i ustawienie wszystkiego, to, to też trzydzieści minut. Wrzucenie na kompa i kompresja to, to jest tylko dziesięć minut, bo, bo nie bawię się w żadną obróbkę. Mam tylko programik FreeMake Video Converter, tam sobie zrobiłem jakieś ustawienia i on mi zmniejsza o połowę wielkość pliku. Nie, jakość, znaczy zmiana jakości filmiku jest nieznaczna, więc tylko to robię i wrzucam po prostu filmik na YouTube'a, a samo przesyłanie trwa już około trzech godzin. Mam dość szybkiego neta, więc, więc trzy godzinki i wrzuca mi się filmik. E, dobra, teraz tutaj przeskoczyłem trochę, wracając. Hmm.
A, i, no i dlatego też filmiki są późno, bo jak przyjdę z roboty, załóżmy e, o dwudziestej, bo, bo często tak wracam, e, to, to coś trzeba zrobić, zjeść, to z reguły, jeżeli uda mi się szybko, to, to o dwudziestej pierwszej nagrywam, e, to zaczynam przygotowywania, więc tak w zależności od tego, czy byłem przygotowany, czy nie, załóżmy, że byłem przygotowany, no to, to na wpół do dziesiątej jestem gotowy, w, zarzucam kompresję, wrzucam filmik, więc na pierwszą w nocy ten filmik jest, po prostu komp jest włączony, a on się wrzuca o, tam po północy. I tak najczęściej u mnie filmiki możecie znaleźć właśnie po północy. Czyli rankiem, jak wstajecie, możecie sobie oglądać. Może byś zrecenzował czasem jakieś stare gry pokroju Fallouta. I Fallout będzie. Będzie Fallout, bo ja nie grałem w Fallouta, co, co, co dla niektórych może być karygodne, ale nie wszystkie gry można w życiu zaliczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na pewno jeżeli ktoś nie pracuje w branży gier. Więc ja do tego wrócę pewnie. Mam oryginał, więc na pewno się z nim zaprzyjaźnię i jeżeli będę go ogrywał, bo teraz wszystko, co gram, to recenzuję wam, więc na pewno recenzja będzie. Czemu nie reklamuję swojego kanału? Eee, może zrobię jakąś reklamę, ale nie, nie, nie mam parcia na to. Eee, poza tym e, mój kanał, e, poza, poza treścią, która Wam się podoba i moim zdaniem jest dobra, i, ale skierowana do konkretnej, e, e, konkretnych osób, które lubią posłuchać e, takich mm, zwyczajnych opinii ludzi, e, to, to jest jakościowo słaby, bo te wszystkie wielkie e, firmy chcą materiału bardzo dobrze obrobionego, z intrem fajnym i tam w ogóle filtry i tym podobne. U mnie tego nie ma, więc się nie reklamuję. Eee, trochę, trochę nie ma to sensu, natomiast reklamo, reklamą było, była łapka od, i polecenie kanału przez Wązaja, czyli Suchy Kanał, za to, za co mu bardzo dziękuję i to dało mi taką motywację, że, że ludzie to lubią, że ludzie chcą oglądać, że strasznie skoczyła liczba widzów. Eee, teraz po prostu się rozwijam. Po prostu znajdujecie filmiki i was przybywa. I to też jest fajne, bo, bo, nie, bo nie wkładam w to wysiłku, to nie to, że... Nieważne, ale po prostu znajdujecie sami te filmiki. Po prostu to gdzieś jest i, i ja nie muszę tego polecać. To jest właśnie fajne, że, że nadal wasza liczba rośnie. To jest takie motywujące. Dobra, tyle. Zaliczyłem, ile tu będzie. dwadzieścia pięć pytań, jeszcze dwadzieścia mi zostało. Także tyle, koniec. A piwko Dobre piwko jak za tą, za tą cenę. Natomiast więcej się nie rozwodzę, bo chyba mi utnie filmik. Także trzymajcie się, na razie. Także to jest oficjalny koniec. Jeszcze pogadam te parę sekund e, o piwku. Będzie ucięte pewnie. E, kurde. Za tą cenę naprawdę warto. Może, może nie jest jakiś rewelacyjny, ale ja tam do harnasia nic nie mam. Mam nadzieję, że uda mi się go porównać z Tatrą. Może w następnym filmiku. E, bo ta, ta Tatra też mam miłe z nią e, wspomnienia. E, dobra, to tyle. Nie będę już